Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Witam z pokoju hotelowego. Dzisiaj miałem sprzątanie, wymianę pościeli, ręczników, wszystkiego, ale to nie jest istotne. Idę teraz na zewnątrz pokręcić się, a później jeszcze spotkamy się z Marcinem i tak zaczynamy ten dzień. To znaczy ja już dzień zacząłem basenem, ale tego Wam nie nagrywałem. Dobra, szkoda przedłużać, wychodzimy na zewnątrz. A na zewnątrz świat wygląda dzisiaj w ten sposób. Czyli tak jak od paru dni jestem w hotelu w mieście Koh Kong. Prowincja również nazywa się Koh Kong, a mieszka tutaj nasz kolega youtuber z kanału Popas w Pieprz. Pewnie go już kojarzycie. A tutaj skuter odpalamy i jedziemy. Myślę, że już jest zatankowany, znaczy już jest. Był zatankowany. Słuchajcie, przyjechałem na taki ryneczek, gdzie Marcin kiedyś miał swoją szczękę. Marcin i Koh Kong Sausage tutaj też zaczynali. I siedzę u Pascala, u Niemca. Marcin ma zaraz podjechać. Tam u Pascala nie nagrywam, bo nie wiem, kto tam się nagrywa, kto się nie nagrywa. Zawsze lepiej mieć ten margines, żeby nie było kłopotów. No i ten ryneczek już wam pokazywałem. No i tak się zastanawiam, czy ja tu zostanę, czy nie. Gdybym jeszcze nie miał pretekstu, teraz jadę do stolicy, ponieważ ze stolicy będziemy jechać autokarem do wioski Jun, to jest w okolicach miasta Kampongcham, ja już tam kiedyś byłem z kamerą i będziemy uczestniczyć w weselu. Dzwonił dzisiaj do mnie też Krzychu Rower, też się podłącza, pytał się, czy jadę. Mówię, jadę, w takim razie on też zawija do stolicy pojutrze. No i spotykamy się w piątek rano, jedziemy tam do wioski i wesele najprawdopodobniej w sobotę będzie, ale tam będziemy wszyscy skoszarowani w jakimś hotelu, hostelu, pensjonacie. No to już będzie temacik do nagrywania, całkiem inna miejscowość, inni ludzie. No i wydarzenie ważne, June wychodzi za mąż. No tutaj w Koh Kongu to naprawdę jest już tak wieje nudą, bo jak w Siem Reap byłem, no to jest to miasto turystyczne. Pomimo że jest przeinwestowane, jest więcej restauracji, więcej hoteli, apartamentów, jakichś atrakcji turystycznych, basenów niż klientów, to tak czy inaczej ludzi jest tam sporo. Takie miasta jak Siem Reap, Kampot, czy oczywiście stolica i Sihanoukville pod względem ilości Chińczyków, bo jest to miasto, gdzie oni się najbardziej zadomowili, najwięcej zainwestowali, chociaż też część z nich wyjechała przez korona kolegę oraz inne sprawy prawne, kiedy zakazano operacji kasynami online i tu mieli swoje bazy.
O, widzieliście tutaj w moim odcinku jest bar nad morzem, ale to nie jest blisko miasta, tak? Tam trzeba jechać, naprawdę się trzeba wybrać. I akurat jak my byliśmy, to były drugie urodziny tego baru, więc było dużo ludzi. A tak, z tego co wiem, to też tam zbyt wiele się nie dzieje. Jeszcze mamy jechać pod granicę tajską. Bliżej, my jesteśmy de facto przy granicy tajskiej, ale jakieś 8 kilometrów. A pojedziemy pod samą granicę. Tam są jakieś hotele, kasyna i też taka enklawa chińska. Marcin mówi, że chyba spora część z tych Chińczyków wyjechała, ale zobaczymy, może się na jakąś chińszczyznę wybierzemy. No generalnie nie widzę siebie w tym mieście, pomimo że to miasto ma potencjał, no ale to trzeba by było czekać kilka lat. Teraz wiadomo, wszystko zostało przerwane przez korona kolegę, no bo jest to miasto nadmorskie i tak jak właśnie wspomniani Chińczycy się tutaj już mocno rozpychają, więc i idą inwestycje. No i turyści też właśnie z Tajlandii blisko było, jak było przejście graniczne, teraz te przejście piesze jest ponoć coś już tam kombinują, ale cały czas było nieaktywne, a przynajmniej dla obcokrajowców. Jedynie tutaj taki ruch przygraniczny, ale też mocno kontrolowany, taki mały ruch przygraniczny osób, które tutaj mieszkają. Także nie wiem, raczej tu nie zostanę, ale jeszcze tak na 100% decyzja nie zapadła. Czekamy, trzeba się będzie z Marcinem rozmówić, jakie on ma plany kombinacji tutaj, jakby cokolwiek robić, ale mnie się za bardzo nie chce i jemu chyba też nie, ale zobaczymy, jak to będzie. Także jestem u Pascala, tu nagrywam, mają taką dziuplę, tutaj coś gotują. O, mają też garki, gotowanie u sąsiadki. O, widzicie, taką zupę curry tutaj mają, salon piękności i tu siedzi, nie wiem, pani Pascalowa chyba, bo też tu obsługuje ten lokal. A tak reklama z zewnątrz wygląda. Zanosi się na deszcz. No zaraz będę się widział z Marcinem u grubego Sama z Walii. To już tam zauważyliście, że walijskie flagi u niego wiszą. Zobaczcie, jakie czarne niebo. Zaraz będzie lało. Słuchajcie, dojechałem do grubego Sama. Jest tam z tyłu i będziemy coś jedli i czekam też na Marcina, ale padać już zaczęło, tak więc nie jest zbyt dobrze. I po raz kolejny na moim filmie ten widok, widok Azji Południowo-Wschodniej. Przyjechała kucharka, też będzie można zjeść, właśnie przyjechała przed chwilą z jakimś swoim chyba narzeczonym, nieważne, oni jeszcze tu do szkoły chodzą, ale po lekcjach pracują. To jest córka Sama, autentyczna córka. Pytałem się, czy przysposobiona, czy nie. On tu ma trójkę dzieci. Mieszkają tu już co niektórzy po 20 lat, wam powiem.
Ale dziewczyna tak fizjonomicznie ma więcej genów, widzę, khmerskich. No nie wiem, to tak może Marcina córka też, ale to z czasem pewnie wychodzi, jak będzie starsza, może. A może Khmerzy widzą to inaczej niż my. I przyjechała ekipa. Marcin, co tam masz? Aha, to jest taki płaszcz przeciwdeszczowy. Dżunku, chodź, jedziemy. Ja zawsze mówię, Dżunku, chodź, jedziemy. Dzisiaj mówię, chodź, jedziemy. Może zrozumie. Także Dżunku, bye bye. Tata zostaje z wujkiem. Będzie wesoło i kolorowo. Ale świecicie nam po oczach. Na długich chyba jest. Marcin, potrzebuję twój komentarz do dzisiejszego dnia.
Rozumiem.
Możesz udzielić?
Co mam skomentować?
Wydarzenia lokalne bym prosił.
W dniu dzisiejszym wydarzyło się wiele rzeczy ciekawych i jeszcze więcej rzeczy mniej ciekawych. Zapewne interesują Was bardziej te ciekawe. Z ciekawych rzeczy dzisiaj byłem zapłacić $1,75 za prąd za zeszły miesiąc i musiałem pojechać pod granicę z Tajlandią, żeby to zapłacić.
Słuchaj, to straszne wieści. Czekaj, bo mi tu wiatr wieje, wieje ten.
Straszne wieści i szeleści.
Właśnie, szeleści, bo mi wiatr wieje. Osłaniam. Słuchaj, mamy też informację, że nowy film na kanał Chili z pieprzem wszedł.
Właśnie przyjechałem, żeby w sensie, że tak, wszedł.
Po nim mój pójdzie, to ten już wszedł.
No więc właśnie, dlatego wszedł.
Dlatego wbijajcie na kanał Chili z pieprzem, to jest Marcina drugi kanał o gotowaniu. Wiem, że to już tak nie działa jak kiedyś, takie polecenia. Wiemy też, że już polecaliśmy, ale zawsze 1, 2, 3, 10, 100 osób, zawsze dla Marcina będzie to lepiej, bo się stara dla was.
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak.
Co dziś gotowałeś? To tylko zdradź nam.
Że gotowałem dzisiaj pork lap. To jest taka tradycyjna, bardzo khmerska potrawa, mielona wieprzowina z przyprawami. To się je tak z warzywami osobno. Taki super do sharingu, do dzielenia się. Bardzo fajna rzecz.
No to link będzie pod tym filmem.
Dziękuję.
O proszę, Marcinku, kurde.
Dziękuję bardzo.
Deszcz pada. Ale pojechały dziewczyny twoje w sam deszcz. Pytam się Marcina, czy chce coś zjeść. Mówi nie. Oczywiście, że nie, bo się najadł, jak nagrywał film.
Oczywiście, że tak.
A ja sobie burgerka zamówiłem z frytkami z ziemniaków.
Do roboty.
Do roboty, Marcinie. Samo się nie zrobi.
No dobra, także czekam na burgera. Marcin mówi, że w końcu się wziął za uczciwą robotę. No tak, tak? Jak to dzisiaj było?
Dzisiaj było dużo pracy. Od 7:30 rano rzeczywiście zasuwałem. Musiałem nadrobić to, co wczoraj nie zrobiłem, plus cały dzisiejszy dzień, plus drugi kanał zrobienie gotowania. Także miałem tak naprawdę 3 odcinki dzisiaj do nagrania.
Wspaniale, Marcinie, że wziąłeś się w końcu za robotę.
A, kiedyś trzeba.
A ja pokazuję ten widok. Azja Południowo-Wschodnia. A jeszcze się wyjdę tak na spacer. Przestało padać. Zobaczcie, psy walczą. Walka. No co jest? Czekałem, który z was wygra. O! O, przyszedł burger mój. No, zobaczcie. Tak to wygląda. Na ziemniakach. Mówię wam, najlepszy burger w mieście to na pewno. Bardzo dobry. Dobra, burger zjedzony. Jesteśmy jeszcze w miejscu Soda tajska, gdzie TripAdvisor poleca. Dzieci wracają ze szkoły. Marcin pracuje, szef siedzi.
To ten internet tutaj u Sama rzeczywiście jest szybciutki, śmiga. I to tak powiedziałbym, że patrzę na to z radością.
Tu jakieś tam następne dzieciaki jego to są wszystkie.
Momentami na weryfikację. No i tak ten deszcz też tak się w kościach właśnie. Wszystko jakoś tak dobrze, szybko się układa.
Słuchajcie, przejdę się w ramach kontentu. Tutaj mamy jakieś pole nieuprawiane. Za nim piękny dom. Tutaj jest ziemia na sprzedaż lub do dzierżawy. Tutaj palmy kokosowe. Ktoś się mnie pytał, jakie mogą być palmy. Mogą być daktylowe, mogą być olejowe, mogą być palmy cukrowe. No, kto ustąpi? Ja czy ty? No, widzisz. Z daleka się tak patrzył i krzyczał, a z bliska ustępuje. No, piękne widoki. Mówię, tu jest woda, tak więc te palmy rosną w miarę lepiej. Cicho. Tych psów nie można się bać, bo jak się ktoś wystraszy i się odejdzie tak na szybkości, to one wtedy czują się pewnie i atakują.
No, taki widoczek Azji Południowo-Wschodniej. Kambodży, miasto Koh Kong. Tam siedzi Marcin. To jest knajpa Grubego Sama, Fat Sam. Już tutaj kilkanaście lat w Koh Kongu. Trójka dzieci. Słuchajcie, idę do kibla i tu jest zasada, że buty się ściąga i się idzie na bosaka. Słuchajcie, zaczęło padać. Jedziemy od Grubego Sama. Jedziemy teraz na taki bufet, gdzie płacimy i jemy ile chcemy z Marcinem. Także chodźcie z nami. Słuchajcie, jesteśmy w takiej knajpie, gdzie płacimy 6,50 od osoby. Jemy ile chcemy, 6,50 dolara. Oczywiście za napoje płacimy, ale zaraz zobaczymy, co tu mamy. Mamy choinkę, parówki, wiatraki, żeby muchy nie leciały.
Jesteśmy na miejscu.
Tu będziemy mieli ten ognie, zaraz. Marcin bierze
Jedno mięsko, inne mięsko.
dużo boczku weź. Cebuli. Pani tutaj węgle powyciągała. Tu się tworzy węglowe zagłębie. Zaraz wam pokażę. Tu to przynosi na szczypcach i tu będzie zaraz nasze węglowisko. Trochę trzeba podmuchać, żeby było węgla, ognia więcej. Marcin bierze, ja też będę brał, nie? Ja lubię te grzybki. Nie za dużo, żebyśmy wszystko zjedli też. I ten makaron, nie? Ja muszę jedną ręką kontrolować, a drugą nagrywać. Marcin, nie za dużo. Później sobie dobierzemy. To wystarczy. Żebyśmy było tak, że zjedliśmy, nie?
Tu mamy mięsa i krewetki. Moje ulubione muszle, są squidy, kurczaczek.
Mhm.
No a teraz do zupy muszę dobrać warzyw. No.
Dobra, dobierz. A nie za dużo. Takie sobie jeszcze tu przebitki robię na zewnątrz z afiszem. Jesteśmy przy ulicy. Choinka jeszcze stoi, tak jak już wcześniej pokazywałem. Święta za pasem.
Dobra. Pani już nam tutaj smaży. Mamy ten boczek, co pamiętacie, na samej górze.
Tu musisz wziąć sam.
Tak?
To jest...
Dobra. Pani ci pomoże.
Są to <laughs> kądzirane.
Marcin, weź mi jajka, ja lubię dużo jajek, wiesz? Jajka darmo, to dawaj, dwa. Darmo dają, to brać. Marcinku, możesz jeszcze jedno mi? Dobry tatar, nie? No, Marcin zamiata tutaj, pomaga bardzo. To moja muszla jedna jest w środku.
Wygrzebiesz sobie.
No, bo to Marcin to na surowo je, ja to sobie wolę w zupie zrobić.
Jajko, ważne.
Ważne. No cały czas dojadamy i dokładamy do naszego kociołka. Słuchajcie, wychodzimy, rachunek był niecałe 20 dolarów. Tak więc okej. Można było jeść, ile się chce. To tam od osoby się płaciło, ale plus tam jeszcze dodatki, nie? Napoje. Dobra, słuchajcie, wróciłem do siebie. Ktoś tam leży na leżakach, to nie nagrywam. Lajkujcie, subskrybujcie. Ja zaraz też wbijam na basen. I do następnego odcinka pozdrawiam. Cześć, a jeszcze filmy proponowane. Kliknijcie. Warto.